Dziś wszyscy marzymy chyba o bliższych lub dalszych podróżach. A czy zastanawiali się Państwo, jak podróżowano w XVII i XVIII wieku i po co odwiedzano wówczas Paryż czy Rzym? Wielkim fenomenem kultury epoki baroku była Grand Tour, wielka zagraniczna podróż edukacyjna. Dla europejskich elit podróż taka stawała się zwieńczeniem krajowej edukacji. O ile w poprzednich epokach podróż za granicę wiązała się z zdobyciem rzetelnego, gruntownego wykształcenia akademickiego, zwieńczonego uzyskaniem stopnia uniwersyteckiego, w przypadku Grand Tour celem stawało się zdobycie poloru, wiedzy, umiejętności, ale też poznanie świata, obcych krajów, kultury, języków, ludzi. Młodzieńcy w czasie takich właśnie wojaży edukacyjnych odwiedzali akademie, uniwersytety, przede wszystkim obce dwory czy obozy wojskowe. A jak niezwykle trafnie ujął to jeden z rodziców wysyłających właśnie potomka za granicę, młody szlachcic w czasie takiej podróży miał zdobyć wszystko, cokolwiek do wypolerowania dowcipu, animuszu dobrego, zdobycia wszelkiej mądrości i umiejętności należy. Taką właśnie podróż edukacyjną w 1646 roku wyruszyli młodzi Sobiescy. Przyszły król Jan III i jego przedwcześnie zmarły brat Marek. Dla rodów Rzeczpospolitej obojga narodów podróż taka stawała się zarówno modą, jak i koniecznością. W podobne wojaże wyruszali zarówno przedstawiciele największych rodów, takich jak Radziwiłłowie, Potoccy, Sapiehowie czy Rzewuscy, ale również drobna, szeregowa szlachta. Doskonałym przykładem takiego młodzieńca może być Franciszek Hieronim Granowski, który w latach 90. XVII wieku dzięki protekcji możnego opiekuna i krewnego hetmana wielkiego koronnego Adama Mikołaja Sieniawskiego udał się do paryskich akademii, gdzie pobierał lekcje. Co ciekawe, po zakończeniu etapu nauki w akademii Granowski pozostał w Paryżu i wstąpił w służbę królewskich muszkieterów Ludwika XIV. Notabene jego komendantem został niejaki d'Artagnan. Gościom pałacu w Wilanowie bez wątpienia doskonale znana jest postać błyskotliwej, cieszącej się niezwykłym instynktem i talentem politycznym kasztelanowej krakowskiej Elżbiety Sieniawskiej. W podróże edukacyjne wyruszali zarówno jej małżonek, jak i bracia. Mąż Elżbiety, hetman Adam Mikołaj Sieniawski, jeszcze w latach 80. XVII wieku odwiedził m.in. Paryż, udał się też do Londynu, gdzie uczestniczył w koronacji Jakuba II. A pod koniec lat 90.
W podobne podróże wyruszali przyrodni bracia kasztelanowej krakowskiej. W 1699 roku do Paryża udali się przyszły wojewoda krakowski Teodor i Franciszek Lubomirscy. Byli to synowie znakomitego barokowego poety Stanisława Herakliusza Lubomirskiego i jego drugiej żony Elżbiety Denhoffówny. Już po śmierci samego marszałka Lubomirskiego w 1702 roku Elżbieta Sieniawska zadbała o odpowiednią edukację kolejnego przyrodniego brata i tak w 1705 roku do paryskich akademii udał się kolejny Lubomirski, tym razem Józef. Trzeba dodać, iż <laughs> wydaje się, iż Józef w czasie pobytu w Paryżu nad szkolną ławę przedkładał paryskie zakupy, ponieważ jego listy pisane do siostry z tego okresu są pełne opisów paryskich sprawunków, rejestrów długów i próśb do siostry o spłacenie należytości. Józef w Paryżu nabywał bardzo wykwintne stroje, a jako kawaler à la mode dbał o bujne, modne wówczas peruki à la Lyon, nabywał jedwabne pończochy i złote guziki. Tak jak wspomniałam, jednym z celów takich podróży były paryskie akademie. Młodzieńcy pobierali w nich przeróżne lekcje, przede wszystkim języka francuskiego, później w Akademii Turynie czy Rzymie był to język włoski. Młodzieńcy uczyli się też jazdy konnej, modnych salonowych tańców. Pobierali też w Paryżu lekcje gry często u najwybitniejszych paryskich lutmistrzów, czy uczyli się też gry na skrzypcach czy flecie. Wreszcie trzeba wspomnieć o nauce fechtunku, którą to naukę niezwykle często wykorzystywali w praktyce podczas oczywiście zabronionych edyktem Ludwika XIV, ale praktykowanych widowiskowych pojedynków. Maj to z pewnością wyborny czas na wyruszenie w wielką podróż, zarówno Grand Tour, jak i wszelką inną. Doskonale wiedział o tym jeden z moich ulubionych podróżników epoki baroku, Jan Michał Kossowicz. Miecznik czernichowski Jan Michał Kossowicz w latach 1682-1688 podróżował po całej Europie jako preceptor synów hetmana Wielkiego Koronnego i Marii Stanisława Jana Jabłonowskiego i Marii Anny z Kazanowskich. Byli to przyszły wojewoda ruski Jan Stanisław Jabłonowski i chorąży koronny Aleksander Jan. Jan Michał Kossowicz w czasie podróży spisał niezwykle barwny, wprawnym piórem opis 6 lat peregrynacji po krajach całej Europy Zachodniej, w czasie których podróżnicy odwiedzili zarówno ziemie niemieckie, jak i Niderlandy, Francję, Włochy, dotarli do Anglii, ale również Hiszpanii. Jak wspomniałam, Jan Michał Kossowicz wiedział doskonale o trudach podróżowania i przemierzając podczas brzydkiej listopadowej aury trasę z Brukseli do Paryża jesienią 1684 roku, na kartach swego niezwykłego diariusza zapisał taki fragment. Po obiedzie w dalszą drogę do Brukselu, a bardzo złą, lgniącą i górzystą pojechaliśmy, albo raczej powlekli się, jak to bywa podczas jesieni, o którym czasie nie życzę nikomu peregrynować. Daleko lepiej na miejscu wiosny czekać, a w maju wdzięcznej i wesołej zażyć drogi, przy wesołych melodiach bezcennych słowików i wdzięcznie szczebiotliwych skowronków.